Siema, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Star Wars. W ostatnim odcinku sobie przegraliśmy misję.
Now, the Empire's gonna want that Star Destroyer back.
Wydaje mi się, że rozmawialiśmy z nią.
Good. Let's see 'em try and take it. You know, back home, after the Empire invaded Mimban, we stole an armored transport hauler full of scout walkers. When the Empire came looking for them, we just turned the walkers against them. Had a real good time. I'm guessing the commander has something similar in mind for this Star Destroyer, right? Otherwise, what's the point? At least Wedge picked the right team for the job, huh? Those slackers in Alphabet Squadron would still be faffing around at Yavin. <laughs> Enough yapping. Time to check with the commander and see what's next.
No dobra, no to lecimy co dalej, dowiedzieć się.
Not now, Frisk. I'll answer your questions once the Star Destroyer has been delivered safely.
Delivered where? We risked our tails to get that Star Destroyer, and you can't even tell us where we're going?
It's not my call. Besides, I'd be risking a lot of lives if I shared too much too soon.
<sighs> You hearing this? After all we did for Project Starhawk.
Listen, all I can tell you is the basics.
London, our soldiers on the Star Destroyer Victorum just sent a code yellow.
Now? Damn. Call in Vanguard for immediate briefing.
Ah, heck. It was just getting good.
Kurczę, my nie możemy się ruszyć, zapominam.
We have an emergency.
Zróbmy tą odprawę od razu.
The Star Destroyer you captured has unexpectedly fallen out of hyperspace behind enemy lines. Our troops are repairing the hyperdrive as quickly as possible, but you need to buy them some time. There's an Imperial fleet advancing toward the Star Destroyer Victorum. I want A-Wings intercepting enemy fighters. The rest of Vanguard will provide defense and support. I know Imperial protocol better than most. I have no doubt the Empire will disable the Victorum with ion weapons before sending shuttles to recapture it. Stop them at all costs. The Empire must not reclaim the Victorum. Once the Star Destroyer's hyperdrive is operational, cover its escape so it can jump to safety. I'll send you rendezvous coordinates when the time is right.
No dobra, lecimy, nie będziemy z wami tutaj rozmawiać. Jak możemy, to lećmy od razu.
A-wings go as fast as you can fly 'em. Their hull and shields are too light to take on capital ships, but Imperial starfighters won't stand a chance with you in this cockpit. We have a few options to make your TIE hunting more efficient.
Czyli będziemy mieli
Big fan of the rapid-fire lasers and barrage rockets myself.
szybciej osiągać, ale zwrotność tracimy.
Dajmy wstecz, broń główna. Zasięg nam się zwiększa, pojemność mamy większą, ładowanie mniejsze, szybkostrzelność mniejsza. Kurczę, teraz nie wiem. Dobra, zmienimy sobie.
That'll be fun.
Zestaw naprawczy jest ok. Nie, to sobie pozostawiamy. Nie. Silnik może sobie tak zmienimy. I dajemy, nie, escape i dajemy B. Rozpocznij misję. Dobra, skaczemy. W ostatnim dniu nie było odcinka, ponieważ źle się czułem i było ciężko nagrywać.
Who cares? Our Star Destroyer's in trouble.
Od poniedziałku do piątku ostatnio nagrywaliśmy po dwa odcinki, w sobotę, w niedzielę po
Vanguard, good to see you again. Think you can keep those bombers off us?
We're on it, Victorum.
jednym.
Sit tight.
Lecz teraz w poniedziałek już nie wyższy.
Intercept those TIE bombers. We need to buy our crew some time.
Dzisiaj jest planowany jeden odcinek.
Rusk and I will handle the rest of the starfighters.
No jak wyzdrowieję, to będzie lepiej. Nie wiem w ogóle, jak będziemy słuchać na nagraniu, ani nic.
Got a tail.
Więc sprawdźmy.
Victorum, these bombers are coming in fast. You might want to activate turbo lasers.
No can do.
Zniszcz bombowce.
Their ion weapons knocked out our systems.
Gdzie on jest w ogóle?
We were defenseless until you arrived.
Dobra.
Understood. We'll put an end to their bombing runs.
Widzimy tutaj dużo ich. Dobra, jeden ściągnięty.
Yeah, you'll lose your controls, or worse.
A, no tak, zmienimy sobie przecież na, na strzelanie, żeby energia przeszła.
They're being tailed!
Dobra, na razie nikt nas nie ostrzeliwuje, no to dobrze jest. Możemy sobie na spokojnie lecieć za nimi. Dobra.
All bombers destroyed.
Great. Just need time to restart our systems.
Czyli podążamy teraz. Oczekuję oczywiście na dwunastego, bo wychodzi
Imperial shuttles headed your way.
Hold them off.
Spider-Man Remaster i będziemy nagrywać go od razu.
If even one Imperial shuttle reaches us, we'll be overwhelmed.
You heard him, Vanguard.
I myślę, że będą po dwa odcinki cały czas wypuszczane, no żebyśmy trzymali ten standard, żebyśmy...
Intercept those shuttles. We should split up to take them down.
O, dobra.
Attack that.
On it. You handle the other shuttle.
Dobra, mamy.
I'm with you.
Bo jednak ten Spider-Man, no oczekuję na niego, chciałbym go nagrać. I miejmy nadzieję, że wyjdzie nam to. Dobra, padł. Brak dostępnych celów? Jak to?
Detecting two more Imperial shuttles. They're trying to flank us.
No dobra, tu mamy.
Let's get some fire on that.
Coming to join ya.
Dobra, jedynka. I spadamy teraz w dół. Mamy kolejny gdzieś.
Don't let those shuttles near our Star Destroyer.
Przyspieszyłem na chwilę, abyśmy teraz mogli sobie zwolnić i na spokojnie postrzelać do niego. Dobra, mamy to.
Nice.
Another shuttle group incoming. They have ties in tow.
Dobra, gdzie oni są?
Hit it.
Dobra, mamy.
We can't let a single shuttle board the Victorum.
Chociaż ukrywa się. Nie widzimy jeszcze go. Kurczę, no.
Only one shuttle left.
Ale siadło.
One shuttle is all they need.
No tu trzeba się nauczyć dobrze strzelać. Możemy się uleczyć i oczekujemy go i dobra, nawalamy. Pułapka zrobiona.
Let's get some fire on that.
Dobra, oznaczyłem go do strzelania. Nie wszyscy do niego strzelają.
You got them! Imperial transports are done for.
That's the last of those blasted shuttles.
Just in time.
Systems are up. Time to fix the hyperdrive.
Dobra, gdzie on jest?
Take out the Empire's carriers and buy us time, all right?
I podążamy za tą.
I'm calling in Y-Wing support. They'll lead a bombing run on those carriers. Don't let any TIE fighters near them.
Czy ty w ogóle wiesz, gdzie chcesz lecieć?
All right, Y-Wings are here.
Vanguard, if we lose our bombers, we're done for. Take out those TIEs.
Dobra, no to wiemy.
I'm breaking off to intercept their fighters.
I'll help out our bomber backup.
Watch your tails! Those TIEs have missiles!
Oj, przybliżmy się, bo jesteśmy za daleko.
Attack that.
Ej, ale ładnie wlecieliśmy tam.
Come on.
Oj, zapomniałem nie na F, a tak to zmieniliśmy sobie cel, a mogliśmy dać sobie E i byśmy wystrzelili rakietę, która go pokona, właśnie.
You have a tail! Take it down!
You're in rough shape, Vanguard five.
I na H też możemy, ale tu jest dużo przycisków, trzeba manewrować nimi, nie?
How can I help?
A tak, szósteczka też możemy. Wyleciało mi z głowy. Dobra, padł jeden myśliwiec, który mamy. Na tego wyślemy tak. A na to będziemy strzelać.
That's one carrier down.
I w sumie tak patrząc, to już dobrze nam to idzie, już nie jest tak opornie, jakoś tak idzie ta manewracja pomiędzy wszystkimi. Chociaż tu się dużo dzieje naraz, ale to
Excellent. Now back to our Y-Wings.
widzimy, że
Enemies locked onto me.
idzie to... A, no tak, przecież to jest nasz.
And the second carrier goes up in flames.
Brak dostępnych celów, czyli już nie mamy myśliwców, wszyscy są wyeliminowani. No może nie wszyscy przez nas, ale
Can you buy us just a bit more time?
jest, tak?
Don't worry, Vanguard has you covered. Squadron, take down the rest of these TIEs.
I'm in formation.
Gdzie jest pozostały imperialny? Ty już go rozwalili, no to nieźle.
That's the last of them.
Your timing couldn't be better. We're almost
Our bombers are out of here. Thanks for the backup.
We're doing our final test, Vanguard. Spread out and keep watch.
Nice moves back there, Keo. You gotta teach the rest of the squadron that drift.
Będziemy tak krążyć cały czas prawo, nie?
You want to learn right now?
Uh, I'll watch Five figure it out first.
Bo ty chcesz być po prawej stronie mnie. A właśnie.
Okay, follow me. I learned this racing in the Koshi Star Circuit.
Naucz się driftować, okej.
First, transfer all power to your engines and fly as fast as you can. Yes, now we're gonna buzz the bridge of the Victorum. Be ready to boost.
No, przygotowujemy się. No i ciekawe, co będziemy musieli zrobić, aby driftować.
Boost is ready. Punch it! When you're ready, turn as hard as you can, then hold the booster to cut your engines.
No, no już chciałem właśnie.
Yes! You got it, Five!
Aha! Czyli możemy odpalać na shifcie, możemy tak odwracać.
Someone the Empire's never gonna catch again.
Sorry, team. It's for the greater good of the New Republic.
I'll, uh, practice drifting later, without spectators.
Żebyśmy nie padli.
Hyperdrive's operational, Vanguard.
Jest, troszkę mnie poniosło już.
What do you say we get out of here?
O dobra, wzięliśmy naprawę, mamy fulla.
Regrouping on your position, Victorum. I got you. I'm in formation.
Działam, przegrupuj się. No to przegrupujemy się. I wracamy już do bazy, prawda?
Here I am.
Kurczę, w sumie nic nie robimy takiego. Zawróć? Aha, chyba że mieliśmy się przegrupować i zostać tam, nie?
All right, Victorum, we're in position.
No to nie wiem, w sumie teraz nam to od razu wzięło.
Where are we headed?
Somewhere classified. Just sent you the coordinates.
Got 'em. Punching them in now.
Jumping to hyperspace in three, two, one.
Coś się pewnie nie uda, nie?
Punch it.
Uh, what? The hyperdrive failed again!
O, to było takie spodziewane.
No.
Ale tak patrzę.
Oh, man.
Kurczę, za krótka ta misja.
Well, we gotta get there now.
Coś tak czułem, że się nie uda.
I don't know what happened. Everything was fine, and then our systems just shut down.
Sounds like your morphine nullifier is blocked. Run a system flush, then restart. It should be fine.
More Imperial ships. They really want their Star Destroyer back.
I pewnie mamy teraz chronić go, nie?
No, they're here to destroy it.
No.
Can you hold them off a little longer?
Didn't come this far just to leave you hanging. It's now or never, Vanguard. Protect the Victorum.
Bombowiec?
Under heavy fire.
Zasięg tysiąc jest. Mamy.
This is taking too long.
Don't tell me this is too much for you, Frisk.
No. Trigger finger's getting tired is all.
Dobra, dostał. Mamy coś tu jeszcze? Mamy przecież go.
Do something about those bombers!
Dwa obok siebie. Nie no, dobra, na spokojnie.
That'll do.
Tylko żebyśmy sami nie rozwalili sobie statku. Przez to, że tak słabo strzelamy.
Initiating system flush. How long should this take?
Longer than I'd like.
Jeden, dlatego wyślimy sobie rakietę. Bierzemy od razu kolejnego.
Just arrived.
Widzimy, że on nie padł, ale dobiliśmy go szybko.
Destroy the raider.
There's too many fighters.
Turbo lasers are back online.
Bierzemy go od razu.
Nearly ready.
I'm with you.
Wow, udało nam się. Chociaż jak tak widzę, to niekoniecznie w ogóle mu coś zadaliśmy.
Losing hull integrity.
Uleczmy się. Ej, kurczę, nie dajemy mu nic obrażeń.
Not much longer.
Dobra, padł jednak.
Realigning the transpassitor now.
Może coś się przycięło. Nie widzieliśmy tylko.
Thank you.
Enemy reinforcements inbound.
They got more bombers than us. It ain't fair.
Right. They're up against Vanguard Squadron. It isn't fair. For the Empire.
No, pasuje poniszczyć je, żeby przestały nam obijać nasz statek.
Watch behind you.
Tam wyślemy. Obijamy drugiego. Kurczę, chyba nie trafiliśmy, nie wiem. Nie, dwa poszły naraz. Nie mamy już celów. Aj, do-, dochodzą, dochodzą cały czas.
Love to be the hero.
W planach jest jeszcze ogranie Supralandu, tego dodatku. To jest całkowicie inna gra w sumie, bo to jest dodatek już nie do gry tamtej, tylko Supraland. I z tego co widziałem, to stajemy się chyba jednym z niebieskich, więc moglibyśmy sobie ograć i sprawdzić, jak to wygląda.
Okay, great. Just do it.
To pewnie będziemy ogrywać i sprawdzać.
Shields at zero. Hit it.
Dobra, my, my się uleczmy, dajcie nam zaopatrzenie.
Shields are disabled. Enemies all over me.
Brakuje nam.
Finally, Vanguard, fall in behind the Star Destroyer.
Don't have to tell me twice.
Może poczekajmy chwilę i właśnie uleczmy się. Chociaż widzę, że to i tak nam nic nie daje takiego. A mamy się przegrupować. No, żebyśmy nie padli.
Affirmative. See you on the other side.
Tylko w tą stronę. O. Nie zrobiliśmy tego opcjonalnego, ale lepiej nie zrobić niż...
No, no, no.
Więc...
It's now or never.
No trudno. Więc no lepiej nie zrobić niż paść tutaj. Dobra, jemu się udało skoczyć. Nam też.
This is where the boss keeps his secret project. Who'd want to get this close to the Ringali Nebula?
I believe that is the idea.
No, naprawiają. No nie wiem, tutaj chyba już nic się nie będzie działo takiego. Dzisiaj właśnie też wyszła gra nowa o budowaniu miasta. No, zobaczymy, jak ona będzie wyglądała. Dopiero za kilka godzin się pojawi na Steamie.
That's why we've been gathering Imperial ships. To build this.
Nie wiem, o której dokładnie, będziemy musieli sprawdzić.
We call it the Starhawk, and it's going to help us end this war.
General Syndulla.
Hello, Vanguard. Welcome to the Nadiri Dockyards. I'd give you the tour, but the Empire knows we're up to something now. They'll be looking for us, which means we have work to do.
Czyli już mamy plan, jak zakończyć tą wojnę całą. No i mamy zakończoną tą misję. No więc dzięki za oglądanie. Żegnam was. Yo!